Siemano, z tej strony Smolar. Ja dzisiaj chciałem wam zaprezentować konta premium do Minecrafta na wersji jeden sześć jeden, które działają w stu procentach. Sprawdźmy to sami. Oto włączam Minecrafta. Tylko te konta działa znalezione w inter-, znalazłem je w internecie. Tylko te konta działają. Oto proszę, logujemy się, znaczy uruchamia nam się Minecraft. Trochę to wolno trwa, no bo ponieważ mam filmik. No dobra, tu zrobię krótkie cięcie. No dobra, już jestem. Mm. Dobrze, tu wpisujemy tak, username się i wpisujemy to. Hasło takie. Play. Proszę. O, i tu się logujemy, co nie? Kailum. No, a drugie też działa. Zaraz będzie log, muszę, będę musiał. No i to będzie na tyle, panowie. Muzyczkę z tego przełączę. Dobra, już dać ładnie na Minecraft, którego włączę. Lol. Lol, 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 lol. No dobra, teraz klikamy logout. Proszę. Teraz się logujemy na to oto w konto. Play. I już nam działa. No i dziękuję, subrykujcie, komentujcie mój kanał. Na razie.